Pro, powiem wam, że kolejny mały hotspocik. Wiecie, co tak brzmi? Patrzcie. Że aż mi się już żygać od nich chce. Po prostu chodzić w kółko. A to taka moja plaża dzisiaj. Patrzcie, kolejna moneta. <laughs> Obok. Ku... No i dobra, co ja wam powiem. Wróciłem w to miejsce, nie? Um, wiem, że nie wszystkim się to podoba, bo to same P R L będą na pewno. Liczę po cichu na jakąś biżuteryjkę może. Yy, dzisiaj, dzisiaj mamy piękną pogodę w przeciwieństwie do poprzednich dni i powiem wam, nie będę przedłużał, jest pierwsza moneta. Oczywiście dwa złote będzie pewnie z P R L u. I jako że jest pierwsze, to powiem wam nawet jaki rocznik, od razu pozdrowimy. siedemdziesiąty piąty. Także pozdrawiam wszystkie te piękne siedemdziesiąte. Już wcześniej znalazłem tam dziesięć groszy współczesne. W ogóle współczesnych to chyba nie będę pokazywał, chyba że jakieś lepsze nominały, pięć, dwa złote trafią się, bo do tego drobnicy to nie ma sensu. No i do następnego dołka. No, dobra, słuchajcie, jeszcze dwa słowa. Dwa słowa ode mnie. O ja pierdzielę. Jakaś mucha mi wleciała na te dwa słowa, ale słuchajcie, jeżeli masz ochotę, to już teraz możesz zostawić łapkę w górę, jakiś tam komentarz, na który zawsze chętnie odpowiem i subskrypcję mojego kanału, bo jakoś tam powoli, ale to idzie do góry, także mnie to cieszy, widać, że tam oglądacie to jakoś tam na tym samym poziomie praktycznie się utrzymuje od lat, także nie jest źle. Pozdrawiam jeszcze raz Ewę, moją bardzo dobrą przyjaciółkę internetową, moją doradczynię. <laughs> Pozdrawiam Cię, Ewa, i do następnego dołka. I widzicie, jak to jest? Tutaj wszystko tak <laughs> przechodzone, te ciemne plany, plamy, to było kopane. I powiem wam, trzeba w koło się kręcić, bo nieraz, tak jak w tym przypadku, sygnał z jednej strony, tak jakby go nie było, a z drugiej strony był. Myślę, zrywka, a to znowu dwa złote. Jeszcze wam powiem, jaki rocznik, bo czemu by nie. siedemdziesiąty dziewiąty, pozdrawiam. I powiem wam, że chyba nie ma sensu już tych dwójek znowu pokazywać wszystkich. Może jak jakieś inne monety będą teraz, to pokażemy. Pro, powiem wam, że kolejny mały hotspocik. Bo i tak o, mamy pięćdziesiąt groszy, ale tu jest jeszcze jeden sygnał.
Tak jakby tutaj. Wcześniej było dwa złote, bo nie powiedziałem tego. No i jeszcze jest jakaś mała. Pewnie dziesięć groszy. Na sto procent, nie? Także mamy trzy monety już. Wcale nie powiedziane, że to koniec. Nie jest to koniec. No nie, tym razem łuska rozerwana. Także mamy tutaj tako pięćdziesiąt groszy. siedem trzy pozdrawiam. Tutaj na tych dziesięć groszy nawet nie będę patrzył, bo jest zajechane takie trochę, a tutaj łuska. Ale to jest, powiem wam, roz, rozerwana jakby w ognisku. Nie ma spłonki. No ale powiem wam, nada się jako miedziany złom. Oczywiście siedem trzy pozdrawiam yy, Krzysia Staniaka, pozdrawiam yy, Koszalinianiusia, pozdrawiam gorąco. Pozdrawiam oczywiście jeszcze yy, kto tam był siedem trzy? Było was paru. Yy, siedem trzy, Krzysiek Staniak. Sławek Dulemba. Sławek też chyba, nie? <laughs> Pozdrawiam was gorąco. O i to takie poprzerywane będzie, bo ja sobie przypominam i czas leci i tak sobie stoję, ale powiem wam, że nie mógłbym chyba zapomnieć o moim ziomalu z Lubania, czyli o Robercie z Ferczyku. Robert, pozdrawiam ciebie gorąco. No i dalej się będę zastanawiał, jak ktoś wyjdzie, jeszcze przyjdzie mi do głowy, to stanę w tym miejscu i, i przypomnę sobie. <laughs> A tymczasem do następnego dołka. Dobra, wiecie co tak brzmi? Patrzcie. Ciekawe, czy są dwie, a przynajmniej na pewno jest jedna dwójka już. Między tymi P R L-ami, zobaczcie, ale to już poleżało. Czarny ten środek. Powiem wam, trafiam na takie hotspoty P R L-owe, że aż mi się już żygać od nich chce. No ale mówię, no kurde, nie kopniesz, to nie będziesz wiedział. No i tak zostaję w tym miejscu cały czas w jednym.
No. Między dwójką i tysiącem śmieci jeszcze jest kapsel. Także tak to wygląda. Trzeba po prostu chodzić w kółko. Patrzcie, ten sam dołek. Widzicie tą krągłość? Słyszycie tą krągłość? Coś większego. Co to jest? Kurde, czyżby piątka? Zaraz się dowiemy. Moi drodzy widzowie, w tym samym dołku, tutaj, gdzie była pią-, y, dwójka współczesna, gdzie był kapsel, gdzie są polmosy, znalazłem jeszcze dychę z Prusem P R L-owską. <laughs> Pewnie siedem sześć albo siedem pięć, już mi się nie chce tego docierać. Także zobaczcie, w jednym dołku przekrój, przekrój po prostu yy, od P R L-u po współczesność. No ale tutaj powiem wam jedno. Te monety i te polmosy i te całe kapslowisko i zryw-, zrywkowisko świadczą o tym, że pijaństwo tu się odbywało na, na maksa i gubiło się, i się zataczało, i się leżało pewnie, także, <laughs> także jest tego, zobaczcie, nie spodziewałem się, że to dzisiaj tak wyjdzie. To już jest ósma chyba moneta. No, także mamy. No, prusik już jest fajny. Chciałem wam to pokazać, jak wygląda po podważeniu. Patrzcie, podważyłem i już widzę krągłość, widzicie ją? Będzie pewnie pięćdziesiąt groszy z P R L-u. A jak, żeby inaczej. Który tam mamy? O, siedem pięć znowu. Jakąś tam monetę miałem siedem pięć. Nie pamiętam kto, ale pozdrawiam was gorąco. No i powiem wam, że cały czas, powiem wam jeszcze jedno. Deus skręcony na maksa, tutaj wszystkie te śmietniki ostatnio. Na czwórkę reaktywność, dałem na trójkę, mówię, może to jest jednak czwórka za wysoko. Ale jakoś mi te sygnały zaczęły się tak yy, rozciągać, rozmywać. I mówię, jednak ta czwórka, na piątkę na maksa jeszcze nigdy nie chodziłem, nie próbowałem, ale to chyba już, powiem wam, przesada by była. I na tej czwórce w takim ekstremalnym śmietniku to robi robotę. Oczywiście czułość zjechana już nie tak nisko, mam trochę wyżej, dziewięćdziesiąt pięć yy, czułość na siedemnaście kiloherców i tam yy, na dyskrymin-, yy, dyskryminację na zero mam ustawioną tym razem, nie, nie chodzę już na takiej podwyższonej. Yy, no i tyle. Jak macie jakieś pytania, to piszcie jeszcze, co tam Czy jakieś sugestie, czy może coś źle albo dobrze robię, nie wiem. Także do następnego dołka. A to taka moja plaża dzisiaj. Patrzcie, kolejna moneta. <laughs> Obok tamta była tu, a teraz mamy znowu chyba pięćdziesiątkę. No jak, ja pierdzielę. Ale się sypią te monety. I tu ładnie widać siedemdziesiąty ósmy. A tu też jest parę osób tam. Na przykład jest pan Uki ze Szczecina, pozdrawiam. Na przykład jest Krystian. O, z Krystianem to dawno nie byłem. Ale jest i ma się dobrze jakby co, nie? Yy, na przykład jest Emi od Andrzeja Tarnogrodzkiego. Na przykład jest yy, Rafik yy, z kanału yy, Vlog Rafika. No i chyba Sylwek Sacewicz też siedem osiem, także tutaj się znowu musiałem zatrzymać chwilę, pomyśleć, ale tam te parę jednak osób gdzieś tam pamiętam w swojej głowie. No i to jest kolejny mały hotspocik P R L-owski, zobaczcie, tym razem dwadzieścia groszy, że nie było, to pokażę. Nie ma sprawy. Były jakieś zapurchlone. Yy, sześćdziesiąty chyba dziewiąty, jak się nie mylę. Jest. Tyle, co mogę zobaczyć, to tyle powiem. Pozdrawiam was. No i lecę dalej. Patrzcie, ale widzę coś większego. W końcu coś innego jest. Zobaczcie, coś o wiele większego. Ja pierdzielę, co to jest? Może ten będzie w końcu. Nowotko.
No kurde, zobaczcie, nic nie widać. Więc poczekajcie sekundę. A nie, widzę już dwadzieścia te złotych z tym blokowiskiem. Ale to będzie chyba to właśnie. Kurde, jeszcze słońce zaszło. Ale ona dziwnie biła, tak słabo, powiem wam. <laughs> No to dobra, no mamy takiego lepszego już P R L-a. Już tych monet się zbiera. O, tutaj widzę te dwadzieścia złotych. Ale raczej marne szanse, żeby datę tam odczytać, także patrzcie, cały czas w tym samym miejscu ja <laughs> jestem, w tym samym miejscu tutaj, o. Nie pytajcie mnie, jak to się dzieje, dzieje, bo ja sam nie wiem, jak to się dzieje. Po prostu chodzę w tym miejscu i męczę to, to samo miejsce, w którym te monety wyszły, w tym samym tu miejscu i w tym samym tu miejscu pod tymi monetami są następne. Tym razem zobaczcie, dzisiaj jest jakaś taka różnorodność, bo powiem wam, różne te monety są, nie same dwójki, prawie że i piątki. Piątki w ogóle nie mam, teraz mam chyba złotówkę, tak mi się zdaje. Yy, no i tam wiadomo, prusik był i tam te inne jakieś. O, jest złotówa, ale zajechana. <laughs> Ale powiem wam, tak się kręcę cały czas, to zobaczcie, cały czas tu, gdzie moje nogi stoją. I wymęczam po prostu miejsce. Słyszycie te żaby? Ja nie wiem, zacichłem, to chyba żaby się odezwały, a tu mam dziesięć groszy. Powiem wam, że już nie pokazuję tych dziesiątek, ale ta dzisiaj w ogóle dziesiątkę jedna była i jej nie pokazałem, więc tą pokażę. I powiem wam, że mieni mi się w oczach, ale chyba siedem siedem. Także znowu Norbert jest wybrańcem dzisiaj, Wysiński. Pozdrawiam cię, Norbert. Dziękuję ci za wszystkie komentarze. Jesteś zawsze, także podwójne dziękuję. No oczywiście Andrzeja Tarnogrodzkiego, ziomka też pozdrawiam, chociaż już dawno u mnie nie był, ale wiadomo, nie ma musu. Ja, Andrzej, ciebie pozdrawiam. I na razie. Co ja się tu naryłem w tych korzeniach? To niby nic, zobaczcie. O. Wiecie, co to jest? Ołów, powiem wam. <laughs> I to waży ze trzysta gram, bo to jest taki fest kawał, jeszcze mam parę mniejszych kawałków. No mówię, taki sygnał wykopię to, a to tak się zasrebrzyło, mówię, srebro. Przetarłem, nie? A to jest po prostu taki kawał ołowiu. Nie wiem skąd tutaj. Patrzcie. To są jakieś inne. Nie, to są tamte oksy, bo ja wtedy tylko znalazłem to, co na uszy, a dzisiaj resztę tych okularów. Można by powiedzieć, że wiedziałem, że tu będą, ale wtedy nie kopałem w poprzednim filmie tego. Ale powiem wam, że przestało nagle wychodzić. Czekajcie, te oksy odłożę. Przestało nagle wychodzić i grzmi. Zbliża się chyba burza. Dobrze zapowiadali, tam widzę ciemniej jest, także ja burzy się boję i kończę, powiem wam. Dzisiaj było to, co było.
Muszę wam powiedzieć coś. Muszę wam powiedzieć, że Deus to jest jeden z najlepszych wykrywaczy, jakie miałem. Nie wiem, czy w ogóle jest najlepszy, bo są na pewno inne lepsze, ale ja wiem, że każdy chwali swoje, ale powiem wam prawdziwe, prawdziwą radość z kopania będziecie mieli dopiero wtedy, jak kupicie sobie ten wykrywacz. I to nie jest żadna tam reklama, nie jest żadne tam, że inne są złe, może są i dobre. Miałem osobiście pięć innych, ale powiem wam, że ten robi najlepszą robotę. <laughs> Zobaczcie tylko na to. Prawie pobiłem tamten rekord z poprzedniego filmu, ale już powiem wam dzisiaj, przez tą burzę nie zostanę tu dłużej, a miałem jeszcze trochę czasu, także nawet powiem wam, że dzisiaj lepsza różnorodność była tych monet, bo jakieś tam inne były niż same dwójki, tak jak powiedziałem, i tam dwudziestki czy dziesiątki. Były jakieś ciekawsze P R L-e. No i ja jestem usatysfakcjonowany, kończę to dzisiaj. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Pozdrawiam was gorąco i oczywiście zapraszam do następnego filmu. Może już akurat nie tutaj, żeby was nie zanudzać tym, tymi P R L-ami. Yy, może gdzieś indziej jakiś fenolek by się przydał, już trochę mi się zatęskniło. I nie przedłużam tego oczywiście i pozdrawiam was gorąco i zapraszam do następnego filmu, bo z tego będzie na pewno kolejny jeden film. Na razie.